Praca zdalna zagościła w naszym domu dość gwałtownie, w wielu naszych domach i 88% pracowników, którzy pracowali zdalnie, uważa, że w dalszym ciągu chcieliby wykonywać taką pracę, czyli przynajmniej na część etatu w wybrane dni tygodnia pracować w domu, łącząc często pracę zdalną z pracą na stacjonarnych stanowiskach w przedsiębiorstwie. Niestety skutki pracy zdalnej są zarówno pozytywne, jak i negatywne, bo mamy elastyczny czas pracy, możliwość łączenia zadań zawodowych z czynnościami w domu. Nie tracimy tyle czasu na dojazdy, ale z drugiej strony stanowiska pracy zdalnej często nie są ergonomiczne, nie mamy swojego biurka. Ponad 1/3 pracowników mówi, że musi dzielić stanowisko pracy czy miejsce pracy z innymi domownikami. W związku z tym wynikają z tego trudności, jeśli chodzi właśnie o organizację pracy, stanowiska pracy, możliwość dostosowania na przykład wysokości monitora, krzesła, tak żeby pracowało nam się wygodnie. W związku z tym wielu pracowników, którzy pracują zdalnie, doświadcza dolegliwości. Główna grupa dolegliwości to są dolegliwości kręgosłupa w odcinku szyjnym. W odcinku lędźwiowo-krzyżowym te dolegliwości, które są najczęstsze, raczej są podobne wśród pracowników zdalnych i wśród pracowników pracujących stacjonarnie. Ale właśnie kręgosłup w odcinku szyjnym to jest ta część ciała, która najbardziej jest odczuwalna przez pracowników pracujących zdalnie. Skąd to wynika? Głównie właśnie z braku wyposażenia stanowiska pracy w monitor stacjonarny. Większość pracowników zdalnych pracuje przy laptopie. Laptop ustawiany jest bezpośrednio na biurku, czyli zbyt nisko. Pracownicy pochylają głowy. Dodatkowo często blat biurka nie jest regulowany, nie jest na odpowiedniej wysokości względem pracownika. Dość dużo osób też mówi, że pracuje na przykład stawiając laptop na udach, na nogach. W związku z tym ta wysokość ekranu monitora jest jeszcze niższa, co skutkuje właśnie taką nieergonomiczną, niewygodną pozycją ciała, głównie w odcinku szyjnym kręgosłupa. W związku z tym te dolegliwości wśród pracowników zdalnych właśnie w odcinku szyjnym występują dużo częściej. Ponad 10% Więcej osób doświadcza właśnie tych dolegliwości wśród pracowników zdalnych w porównaniu z pracownikami pracującymi stacjonarnie. Ważna jest odpowiednia organizacja stanowiska pracy i przede wszystkim odpowiednie ustawienie ekranu monitora albo właśnie korzystanie ze stacjonarnych monitorów. Ogólnie zalecenie zarówno dla pracowników zdalnych, jak i pracowników stacjonarnych, którzy chcą pracować przy laptopie, jest takie, że oczywiście mogą przy nim pracować, ale dodatkowo trzeba wyposażyć ich stanowisko w stacjonarny monitor, klawiaturę i myszkę, tak żebyśmy mogli przyjąć wygodną pozycję ciała, nie pochylać nadmiernie głowy. Na stanowisku zdalnym także właśnie ta praca przy monitorze powinna być związana z tym, żeby pracownicy mieli dostęp do stacjonarnych dużych monitorów, które ustawią na odpowiedniej wysokości. Zgodnie z zasadami ergonomii ta odpowiednia wysokość jest wtedy, kiedy górna krawędź monitora jest mniej więcej na wysokości oczu pracownika. Nie wysoko, bo naturalna pozycja głowy to nie jest taka pozycja na baczność jak w wojsku, bo naturalnie patrzymy pod kątem około 20-25 stopni lekko do dołu. I wtedy powinniśmy patrzeć na środek ekranu monitora. Czyli to ustawienie jest optymalne, pozwala na zachowanie naturalnej pozycji szyi i w efekcie właśnie też na taką profilaktykę dolegliwości układu mięśniowo-szkieletowego. Ważna jest też organizacja czasowa pracy. Zarówno stacjonarnie, jak i podczas pracy w domu. Ważne jest, żeby co pół godziny na 2-3 minuty rozluźnić mięśnie, zmienić pozycję ciała, wykonać kilka ćwiczeń. Mogą to być przerwy co godzinę, troszkę dłuższe, na przykład 5-minutowe, ale ważna jest ta zmienność i różnorodność czynności. Tutaj należy też się uznanie pracownikom zdalnym, dlatego że właśnie pracownicy zdalni częściej niż osoby pracujące w biurze robią przerwy w trakcie pracy, ale przerwy właśnie przeznaczone na aktywność fizyczną. Być może taka intymność swojego domu daje im możliwość właśnie wykonania kilku ćwiczeń, które niwelują na przykład dolegliwości kręgosłupa lędźwiowego, sprzyjają zdrowiu.